Hej widzowie, to jest właśnie następny odcinek. No i...
Tak, to odpalaj metro.
Czekaj! Już! Odpalam.
Dobrze, to
Odpaliłem.
siedzisz?
No tak. Tak się. Już jest.
Dobrze, to właśnie.
Okej. Czekaj, co? Tutaj bank przejmuje wasz dom. Co? Ej!
Ej,
Bank przejął nasz dom. Nie ma naszego domu. Ej, co my teraz zrobimy? Nie wiem.
chyba trzeba zamieszkać w metrze, już biegnę do metra.
Nie, na kempingu jest taki domek za 50 zł. Można go wykupić. Ja znam pracę na stacji benzynowej, która jest za 5 godzin tam się dostaje 50 zł. Więc popracujecie tam dużo i zdobędziecie dużo złotych.
Ja nie chcę.
Ale my już przecież to nagraliśmy. A więc my już tą pracę mamy zrobioną.
A dobra, to już.
A więc tak. No to w następnym... To lećcie na tą pracę, nawet na pracy benzynowej. Ja będę dorabiał sobie jako policjant, a Obawa znajdzie sobie jakąś pracę. Tak, to prawda. Znajdę sobie jakąś pracę. Okej, Catnap. To czekamy tu tylko na Bartka. Ej, Bartek, teraz powiedz,
A już to nagrywam.
żeby Catnap przestał puszczać kolorowe chmurki.
Katna, przestań puszczać kolorowe chmurki.
Ale dlaczego? O ty, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
Na kempingu.
Ale chodź do nas jeszcze.
Co? 10:37. A mam już kończyć. Ja muszę kończyć.
A, okej. To najwyżej jutro to dokończymy. Okej, to najwyżej jutro albo dzisiaj, jeśli będziesz jeszcze mógł grać. Pa. No widzowie, a więc nie wiem, co dalej będzie.